I już jesteśmy, już dostaliśmy znak. Witamy serdecznie. Łukasz Pawłowicz, jesteśmy w Rådhusie. Robert Steen jest z nami po raz kolejny. Słuchajcie, będziemy dzisiaj rozmawiali o tym, co, do, co dotyczy szczepionek w tej chwili w Oslo, jeżeli chodzi o Oslo. Polaków jest bardzo dużo w Oslo, więc myślę, że tutaj temat będzie poruszony w, w kierunku dla właśnie dla tych, którzy mieszkają w Oslo, ale nie tylko, bo można przyjechać do Oslo, wziąć na przykład drop-in, o czym będziemy właśnie mówili. Mamy kilka pytań, będziemy prowadzili to w taki sposób, że ja będę mógł zadawał pytania w języku polskim, Robert będzie odpowiadał w języku norweskim, a Michał będzie tłumaczył. Także zapraszamy, bądźcie z nami, bardzo ciekawy program. Witamy serdecznie.
God dagen. Igjen. Vi ses igjen.
<laughs> Okej, det er første spørsmål som vi har. Så det er, jak wygląda schemat szczepienia dla osób, które nie były jeszcze szczepione? Jaki jest schemat zapisów i odstęp między szczepionkami?
Robert, spørsmål nummer én. Hvordan ser det med vaksinering når det gjelder personer som ennå ikke er vaksinert? Og så hva er avstand mellom vaksinering og registrering?
Først så tenker jeg jeg kan si til alle lytterne og de som ser på Radio Wataha, eh, dette har vært en lang, lang reise. Koronaen har vært et maraton, det har pågått i to år.
Mm.
Det har gitt oss muligheten til å treffe hverandre en del ganger, eh, og det er jeg takknemlig for.
Ja.
Eh, jeg har fått nye venner i Radio Wataha som jeg ikke hadde før pandemien, mm. og det er jo noe positivt. Nå håper jeg vi er på slutten av denne pandemireisen, eh, og vaksinene er veien ut av denne pandemien. Derfor så er jeg veldig glad for at dere i Radio Wataha tar opp vaksinering som tema i dag. Så er spørsmålet for alle vi som da kanskje ikke har fått vaksiner, én, to eller tre vaksiner, hvordan kan vi komme oss til vaksinene? Og hva er avstanden mellom når jeg bestemmer meg for å ta en vaksine, og til jeg kan få tilgang på vaksiner? Så er det to veier til å få vaksine i Oslo og i Norge. Og den ene veien er at du går inn på nettet, på kommunens hjemmesider. Der kan du registrere deg for å få en S M S-melding med beskjed om at du kan komme hit og hit for å få vaksine. Den andre veien til vaksine, det er at du møter opp på et vaksinesenter. Her i Oslo har vi femten forskjellige vaksinesentre, og alle adressene finner du på hjemmesidene til Oslo kommune. Der kan du møte opp, så får du vaksine nå, i dag, med en gang. Det er altså ingen ventetid på vaksiner i Oslo, og det er uavhengig om det er første vaksinen din, andre vaksinen din eller tredje vaksinen din.
Robert jest bardzo szczęśliwy, że może współpracować z Radiem Wataha, że zdobył nowych przyjaciół i powiedział również, że jest bardzo, że to była bardzo długa droga, ponad dwuletnia. I aby otrzymać tak naprawdę szczepionkę na dzień dzisiejszy, to są dwa sposoby. Pierwszy to wystarczy zarejestrować się na stronie gminy Oslo i tam otrzymamy wtedy S M S z informacją, gdzie i kiedy dokładnie mamy się stawić. Drugim sposobem jest zgłoszenie się do centrum szczepień. W Oslo jest ich piętnaście i każdy z tych adresów można znaleźć bardzo łatwo na stronie internetowej gminy i również jest możliwość zaszczepienia się czy to pierwszą, czy to drugą, czy też trzecią dawką. Nie ma żadnego okresu długiego oczekiwania. Jeżeli ktoś tylko zdecyduje się, może skorzystać z tej alternatywy.
Ja jeszcze tylko podpowiem, że tak samo jest w każdej gminie. Każda strona gminy, która, która jest na, w internecie, wchodząc na Google, klikamy prawym przyciskiem, robimy oversetę po polsku, znaczy przetłumacz po polsku i możecie sobie po polsku cały system przeprowadzić. To nie ma problemu z tym. E, przechodzimy do drugiego pytania. Spørsmål numer dwa. Jakie w obecnej chwili są dostępne możliwości szczepień w Oslo?
Hvilke vaksinasjonsmuligheter fins i Oslo per dags dato?
I dag så prøver vi å gjøre det veldig enkelt å få vaksiner. Vi har, som jeg var inne på, femten sentre som gir vaksiner. Bare hittil i de fire første ukene i to tusen og tjueto så har tre hundre og femti tusen mennesker vært på disse sentrene. Mm. Et vaksinesenter per bydel. Og du kan enten spørre om å bli innkalt ved å få en S M S ved at du registrerer deg på nettet, eller det aller enkleste, rett og slett at du reiser til et vaksinesenter. Det er ingen køer. Jeg var i går på gamle Munch-museet på Tøyen, T-banen rett ved siden av. Bare gå inn og få en vaksine. Det er veldig, veldig enkelt. Det skal ikke være noen terskler for å få vaksiner i Oslo i dag.
Staramy się zrobić, żeby to przebiegało jak najszybciej, jak najłatwiej. Każda osoba powyżej osiemnastego roku życia zapraszana jest do, przede wszystkim do centrum szczepień. W ostatnim czasie z centrum tych szczepień, które wcześniej wspominałem, piętnaście jest. Zaszczepiło się ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób. Wszelkie informacje można znaleźć na stronie internetowej, są aktualne i każdy, kto by chciał właśnie powyżej osiemnastego roku życia skorzystać. I to czy jest pierwsza, druga, czy trzecia dawka, może śmiało zgłaszać się. Nie ma zbyt dużych korków, bo wczoraj Robert był w dzielnicy Tøyen, właśnie jednym z takich centrów szczepień i przebiegało to dosyć sprawnie.
Czyli nie ma zatorów. I pamiętajcie, że to jest tylko dla tych, którzy chcą.
Nie ma za to.
My tutaj nie namawiamy, tylko po prostu kto chce.
Udzielamy informacji.
I później dostaniecie wiadomości też być może, z których wywnioskujecie, że właśnie warto.
Trzecie pytanie mamy tak. Czy trzecia dawka daje nam większą ochronę i jak wygląda obecnie, sytu-, obecnie sytuacja pod względem szczepień versus przyjęcia na COVID dziewiętnaście do szpitala?
Spørsmål nummer tre, Robert. Gir den tredje dosen oss bedre immunforsvar? Hvordan ser ut situasjonen når det gjelder vaksinering og ta imot mennesker som allerede har covid nitten og var i, i sykehus, for eksempel?
Mm, mm. Vi ser at i Oslo i dag så har over nittito prosent av alle de som er over atten år, tatt to doser. Over nittito prosent. Så det er veldig få som ikke har tatt to doser med vaksine. Så har jo tilbudet om tredje dose kommet. Og det vi ser er at de som har to doser, de begynner å få en litt mindre effekt av vaksineringen. Derfor så er en tredje dose viktig. Den tredje dosen gjør at de som kanskje har litt underliggende sykdommer, kan bli beskyttet så ikke de havner på sykehuset hvis de skulle bli smittet. Vi ser at de som havner på sykehus, det er de som ikke har tre doser. Det er de som er gamle, det er de som har underliggende sykdommer, men det er også kvinner som er gravide. Så det er veldig viktig at vi frisker opp de to dosene som vi fikk først, med en tredje dose. Det gjør at vi slipper å reise på sykehusene. Et eksempel. Hvis du ikke er vaksinert og tretti år, så er du like stor risiko for å havne på sykehus som når du er vaksinert og åtti år. Så vil du være like risikoutsatt som en åttiåring. Hvis du er tretti, så skal du ikke vaksinere deg. Men da er sannsynligheten der for at du kan havne på sykehus.
Przede wszystkim z naszych danych statystycznych wynika, że dziewięćdziesiąt dwa procent osób tutaj powyżej osiemnastego roku życia w Oslo otrzymało dwie dawki. I z naszego doświadczenia również wynika, że po otrzymaniu dwóch dawek z czasem te szczepionki po prostu ich skuteczność słabnie. Dlatego też zalecamy każdemu tą trzecią dawkę, ponieważ ta trzecia dawka chroni przed ciężkimi chorobami. COVID dziewiętnaście dotyka przede wszystkim tych ludzi niezaszczepionych. Szczególnie jest niebezpieczny dla osób starszych, osób z chorobami przewlekłymi, czy też kobiet w ciąży. Dlatego ważne jest, aby każdy zdecydował się na szczepienie, ponieważ pomoże to uniknąć w przyszłości poważniejszych chorób i na przykład pobytu w szpitalu. I co jest ciekawe, że Każdy, kto na przykład jest niezaszczepiony, ma na przykład jest w wieku trzydziestu lat, jest takie same ryzyko zachorowania jak ta osoba, która ma osiemdziesiąt.
Tak, tutaj przykład był między dwudziestolatkiem a osiemdziesięciolatkiem.
Dokładnie.
Tak, to jest no, niesamowite. Teraz możemy przejść do kolejnego pytania, to jest czwarte pytanie, spørsmål numer fire. I to jest dosyć ważne pytanie. O czym już wiecie, bo możecie to przeczytać również na Wataha, na łamach naszego portalu wataha kropka n o. Jak długi okres ważności certyfikatu jest przewidziany po trzeciej dawce?
Robert, hvor lenge varer sertifikaten etter man har tatt tredje dosen?
Noen spør meg, ikke mange, men noen spør meg, hvorfor skal jeg vaksinere meg? En av de viktige grunnene er at tre doser gjør at vi kan reise fritt i Europa. Mm. Ikke bare mellom Norge og Polen, mellom alle E U-land i Europa. Da må vi ha vaksinesertifikat. Og det vaksinesertifikatet, det varer i to hundre og sytti dager, eller ni måneder, fra du har tatt den tredje dosen til sertifikatet går ut på tid. Da får vi håpe at koronaen er historie, men ni måneder varer vaksinesertifikatet hvis du har tatt tre doser.
Hmm.
Często mnie ludzie pytają, dlaczego powinienem wziąć właśnie szczepionkę. Przede wszystkim szczepionka daje nam wolność poruszania się po całej Europie. Sprawia również, że wiemy, że od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego każda osoba w pełni zaszczepiona trzema dawkami ma ważny certyfikat paszportowy na kolejne dwieście siedemdziesiąt dni. Jest to liczone od dnia, kiedy będzie ta trzecia dawka, tak?
Dziewięć miesięcy.
Og kanskje det er slik at vi ønsker å reise til andre land enn de landene vi kommer fra til sommeren. Kanskje det er noen som har lyst til å reise en tur til Italia, eller Frankrike, eller Tyskland. Da er det viktig at vi har dette koronapasset som viser at vi har tatt tre doser. Fordi det er ikke sikkert at man kommer unna med eh, andre eh, ting enn akkurat dette koronapasset. Eh, og hvis man er vant til at, man, at det går an å reise mellom Polen og Norge, så kan det hende at vi trenger dette koronapasset ekstra mye hvis vi skal til andre europeiske land. Så jeg vil oppfordre alle som ser på og hører på her, skaff dere de tre vaksinedosene, skaff dere koronapasset, så kan vi også gå sommerferien litt lettere i møte.
Zalecam przede wszystkim trzecią dawkę, ponieważ niedługo wakacje i na przykład będziemy chcieli pojechać do Włoch, czy do Francji, czy do innych krajów niż na przykład tylko Polska.
Wakacje. Tak, tutaj w Norwegii nie musi być restrykcji, ale w innych krajach, do których będziemy się właśnie, tak jak Robert powiedział, udawać, to wtedy tam możemy spotkać się ze ścianą.
Dokładnie. Dokładnie. I żeby zanim zaplanujemy wakacje, to żebyśmy mieli też z tyłu głowy, że wymagany jest ten paszport covidowy i trzy dawki może być właśnie tak dla nas szansą na to, żeby się tam udać.
Możliwość daje nam po prostu.
Możliwość, dokładnie. Otwieram drzwi.
Kolejne pytanie. Jakie są obecnie zasady kwarantanny dla zaszczepionych trzecią dawką? No i chodzi nam tutaj o bliskie kontakty z członkiem rodziny, u którego zdiagnozowano COVID dziewiętnaście oraz kontakt z obcą osobą, która jest chora. Czy można normalnie pracować?
Spørsmål nummer fem, Robert. Hvordan er karantenereglene for dem som har fått eh, tre dosen? Eh, vi mener, hvis du har nær kontakt med familiemedlemmer som har diagnoset covid, eller kontakt med annen på jobb.
Mm.
Er det mulig å jobbe vanlig?
Dette, dette er jo grunn nummer to til hvorfor det er viktig å ta tre vaksinedoser.
Hmm.
I dag, hvis du har tre vaksinedoser, så har du ingen karantene hvis du er i kontakt med noen som er smittet. Selv ikke når det er familiemedlemmer eller de du bor sammen med. Da kan du gå på jobb som vanlig, du kan gå ut i samfunnet sånn som du er vant til. Det er den andre viktige grunnen til å ta tre doser. Nå forandrer disse reglene seg, og hvis du vil følge reglene og hvordan de forandrer seg, så vil jeg anbefale dere å gå inn på wataha punktum no.
Hmm.
Der finner du alle reglene.
I to jest właśnie drugi powód, dla którego warto przyjąć trzecią dozę, ponieważ nie będziemy musieli przebywać na kwarantannie, jeżeli będziemy mieli styczność z osobą, czy to z rodziny, czy z pracy, e, zakażoną właśnie kowidem dziewiętnaście. Jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się więcej informacji, chodźcie oczywiście na wataha kropka no, tam będziecie mieli wszystkie dostępne na bieżąco informacje.
I kolejne pytanie. Czy Unia Europejska i Norwegia będą miały takie same wprowadzone obostrzenia, czy jednak będziemy mogli żyć w Norwegii jak z zwykłym przeziębieniem, z przewlekłą chorobą tutaj w Norwegii?
E, Spørsmål nummer seks. Vil E U og Norge ha samme type restriksjoner, eller vil Norge leve med covid nitten som en vanlig forkjølelse?
Jeg tror nok at uh, i veldig stor utstrekning så har de europeiske landene fulgt hverandre når det gjelder hvordan man har håndtert koronasituasjonen. Og så er det noen forskjeller i tid. I går åpnet Danmark og fjernet alle restriksjoner.
Hmm.
Vi fjernet de fleste, men ikke alle. Nederland har vært veldig stengt i veldig lang tid og veldig, hatt veldig strenge regler. Samme har vi sett i England over tid. Så det er noen forskjeller i tid, men jeg tror i det store og hele så kommer Norge og resten av Europa til å følge veldig mye av de samme reglene. Og vi ser jo også at forhåpentligvis, bank i bordet, nå er vi på vei ut av pandemien.
Hmm.
Noen uker, noen måneder til, og god vaksinasjonsdekning, så har vi klart å komme oss gjennom denne pandemien sammen.
Według Roberta um, podał właśnie tu przykład, że Dania na przykład zniosła wszystkie, wszelkie restrykcje, um, Norwegia też część zaczyna znosić i z tego, co on mówi, to tak naprawdę po, Norwegia podąża w tym kierunku, co reszta Europy i miejmy nadzieję, że dzięki temu, że każdy z nas przyjmie tą trzecią dawkę szczepionki, po prostu te wszelkie zasady będą zniesione i ograniczenia.
Czego sobie i Wam życzymy, oczywiście. Kolejne pytanie. Czy jeśli choruję na koronawirusa, to czy muszę mieć zwolnienie od lekarza, czy też wystarczy wynik testu? Chodzi nam o to, czy ten okres jest jako płatny chorobowy. Bo też bardzo wiele takich pytań od Was dostajemy, także e, chciałem właśnie zadać to pytanie.
Spørsmål nummer syv. Hvis jeg blir syk av koronavirus, trenger jeg en legeerklæring eller et testresultat? Poeng vår er om det er betalt sykeperiode hvis vi får dette.
Mm. Som arbeidstakere så skal vi håndteres på akkurat den samme måten hvis vi blir syk av korona som en hvilken som helst annen sykdom. Så den måten du har meldt deg syk på tidligere, om det har vært influensa eller andre årsaker til at du har vært borte fra arbeidslivet, er akkurat den samme metoden du skal bruke nå. Arbeidsgiver skal betale sykepenger, også hvis du er syk av korona.
Jeżeli chodzi o osoby, które zachorowały na COVID dziewiętnaście i nie mogą z tego powodu pójść do pracy, tą chorobę każdy pracodawca będzie traktował jak każdą inną i należy się każdemu z nas właśnie ten zasiłek chorobowy.
Tak, ja to jeszcze tylko dodam od siebie, że zgłaszamy to do lekarza i lekarz wystawia zwolnienie ponad te trzy dni, które mamy egenmelding. Kolejne, ostatnie już pytanie, słuchajcie, to jest pytanie takie, mm, jakie korzyści realne oprócz zdrowia daje nam pełne zaszczepienie, czyli oprócz zdrowia, i czy będzie stosowana jakaś, jakieś obostrzenia dla tych niezaszczepionych?
Siste spørsmål, Robert. Hva er det virkelig fordelene, bortsett fra helse, ved full vaksinasjon? Vil det være noen restriksjoner for uvaksinerte i framtiden?
Siden det er siste spørsmålet, så gir det meg muligheten til kanskje å bredde ut svaret litt.
No.
Vi har nå levd med korona i to år.
Hmm.
Jeg tror alle som følger med på Radio Wataha har merket forskjellen i hvordan vi lever livene våre. Vi møtes mindre, vi må holde avstand til hverandre, samfunnet er mer lukket, det er kaldere, det er ikke så attraktivt som det sosiale samfunnet vi kjenner til fra før koronatiden. Vaksinen er veien ut av koronapandemien. Jo flere som vaksinerer seg, jo mer kan vi åpne av samfunnet igjen. Det er helse i dette selvfølgelig, vi unngår å bli alvorlig syke, men det er også solidaritet.
No.
Hvis jeg er et ungt menneske som ikke blir veldig sykt, så vil jeg ved å ta vaksinen beskytte Lukas, som er en gammel mann.
For at han skal bli syk og havne på sykehus. Sånn er det også med min bestefar, min bestemor, kanskje også med min gravide datter. Jeg beskytter de ved å ta vaksinen. Så det er ikke bare min egen helse, men det er også helsen til de som er rundt meg, mine venner, min familie. Så er det også slik at ved å ta vaksinen, så åpner samfunnet. Vi kan igjen gå på restauranter, vi kan igjen møtes, vi kan igjen komme på forsamlinger, vi kan gå på trening, vi kan gå på idrettsarrangementer, vi kan gå på hopprenn igjen i Holmenkollen. Det første vi gjorde da pandemien kom i mars for to år siden, var at vi stengte for publikum i Holmenkollbakken. Det er et område hvor nordmenn og polakker møtes. Det er kanskje et av de sterkeste møtepunktene her i Oslo for polakker og nordmenn.
Mm.
Og det møteplassen har vi blitt frarøvet under pandemien. Så når du spør meg, Mikael, om det er andre ting enn helse som vaksinene hjelper oss med, så er det mange områder. Kanskje det viktigste, det er at vi kan hoppe i Holmenkollbakken igjen.
Na pewno słuchacze Radia Wataha przez ostatnie dwa lata doświadczyli, że społeczeństwo troszeczkę tak się zamknęło, każdy od siebie trzyma dystans. Nie jest tak, jak było wcześniej. Ludzie jakby stali się bardziej zimni, troszeczkę z dystansem podchodzą do siebie nawzajem. I właśnie przyjęcie szczepionki jest jedyną taką drogą, która tak naprawdę może pomóc nam żyć tak normalnie jak wcześniej. Robert wspominał tutaj o Holmenkollen, że dwa lata temu, kiedy pojawiła się pandemia, to właśnie skocznia Holmenkollen została zamknięta e, dla publiczności, a to jest jedno z takich nielicznych miejsc, gdzie w Oslo tak naprawdę Norwedzy z Polakami mogą się spotkać w takiej dużej ilości. I Robert ma nadzieję, że jak zaszczepimy się, wszystko wróci do normalności, to będziemy mogli korzystać z każdego dnia i wrócić z powrotem na Holmenkollen i żyć tak jak wcześniej.
Tutaj Robert też jeszcze powiedział właśnie o tym, że on jako młody człowiek, kiedy będzie zaszczepiony w pełni, daje nam bezpiecze-, daje bezpieczeństwo innym, na przykład takiemu staremu człowiekowi jak ja, i ja wtedy nie idę do, do szpitala. Więc nie tylko myśli taka osoba, która się zaszczepi o sobie, ale i o innych, bo to jest chyba, to jest bardzo ważne.
Dokładnie. To, to nie jest tak, że ktoś się zaszczepi, to yy, znaczy nie zachoruje. Mogą ludzie zachorować, tylko że łagodniej to przechodzą.
Mhm.
Nie potrzeba trafiać pod respirator do szpitala i obciążać w jakiś sposób służbę zdrowia, która i tak ma.
Tak, to nie chroni nas od zarażenia, natomiast chroni nas od ciężkiego przebiegu.
Przychodzi nam łagodniejsze przejście. I to jest jakby bardzo ważne, że myślmy też o innych, nie tylko o sobie, ale o innych, którzy właśnie mają choroby przewlekłe, kobiety w ciąży, czy też na przykład osoby starsze.
Mhm.
Tak, szczególnie zastanawiając się nad tym, czy przyjąć trzecią, czy pierwszą dawkę, czy w ogóle przyjąć szczepionkę.
Tyle ode mnie.
My Polacy wiemy, jacy jesteśmy, słuchajcie, w szufladach my jesteśmy lekkomanami. W szufladach pełno jakieś takie, a bo może będzie to mojemu dziecku, a może tamto. I te wiaderka przywożone są z Polski tutaj tych tabletek. Więc nie myślimy, czasami ci ludzie, którzy mówią, nie zaszczepię się, bo to jest modne, dlatego tak mówią, ale profilaktycznie biorą tablety kilogramami rocznie, to o tym nie myślą. A to jest właśnie gorsze od tego, żeby wziąć na przykład szczepionkę.
Ja rozumiem, że ludzie się obawiają, bo są skutki uboczne, bo ktoś zachorował, czy poczuł się gorzej, zdarzały się przypadki śmierci. Tylko powiedzcie mi tak naprawdę, ile znacie osób, które po szczepionce miały komplikacje, a ile osób dziennie umiera, nie biorąc szczepionki.
A tu mamy taki kontrast Polska-Norwegia. W Polsce ilu ludzi umiera, a Robert powiedział, że tutaj mamy już ponad osiemdziesiąt procent zaszczepionych, czy dziewięćdziesiąt procent ponad zaszczepionych dwoma dawkami, a trzecią dawką już jest ponad dwa miliony trzysta tysięcy z ostatnich wyników, co patrzyłem, jeżeli chodzi o statystyki.
Stra- strasznie to wygląda. dziewięćdziesiąt ludzi, więc
Także jest tutaj niesamowicie.
sporo, sporo tego.
Robert, vi bare <laughs> snakke litt om den som vi snakker. Og så tusen, tusen takk for din tid. Og så vi, vi kommer snart, så jeg håper uten korona, og vi kan klemme.
Vi kan klemme hverandre igjen.
<laughs>
Og tusen, tusen takk for at jeg får lov til å komme tilbake til Radio Wataha eh, så mange ganger som det jeg har blitt invitert. Jeg setter stor pris på dere to. Jeg setter stor pris på alle dere som følger med på Radio Wataha.
Mm.
Dette er en veldig spennende kanal.
Tusen takk. No to ja tutaj podsumuję. Mam nadzieję, że program jest konkretny, mam nadzieję, że wyniesiecie coś z tego. I oczywiście wszystko jest tylko dla tych, którzy chcą. Pamiętajcie, że nikt nic nie musi, natomiast my przekazujemy informacje, w jaki sposób można to zrobić. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia. Tusen takk.